Była styczniowa noc. Kajto był zmęczony po bardzo długim dniu pracy, ale mimo to zgodził się porozmawiać ze mną o życiu, o dzieciach, o żonie i o największych marzeniach. Także o tym, jakby się poczuł, gdyby został mistrzem świata. To bardzo miłe uczucie wiedzieć, że niedawno zapisał się w historii polskiego sportu jako pierwszy Polak, który zdobył ten tytuł. Zapraszam do wysłuchania opowieści o tym, co w życiu najważniejsze, czyli o miłości. Beata Bublewicz. Kajto o miłości.
Wzięliśmy ślub dokładnie 10 lat po tym, jak się poznaliśmy. Jest wyjątkowa. Jest to kobieta, która jest niesamowicie wyrozumiała, która jest bardzo tolerancyjna, ale też oczywiście ma to swoje granice. Bardzo wrażliwa. Myślę, że jest bardzo utalentowana, jeśli chodzi o plastykę, chociaż wiesz, ma swój charakter, ale jednocześnie jest elastyczna, wspiera mnie i robi dużo więcej. Nie mówię tutaj o tylko takich fizycznych rzeczach, niż można było się spodziewać, niż ja bym się mógł spodziewać. Mówię tutaj o na przykład troszczeniu się o nasze dzieci. Jednocześnie godzi to z pracą architekta wnętrz, prowadzi firmę, zatrudnia kilka dziewczyn i radzi sobie z tym, choć ona twierdzi, że cały czas jej czegoś brakuje, a to świadczy o tym, że jest bardzo ambitną osobą. Więc jest niespotykana, wyjątkowa, niesamowita i kochająca, choć nie do końca rozumie rajdy i może dobrze. Orianka nie urodziła się wtedy, kiedy byłem na rajdzie. Gracjan urodził się wtedy, kiedy wróciłem z rajdu Meksyku i byłem na kwarantannie. Nie mogłem być świadkiem narodzin, ale miałem to szczęście w przypadku Oriany. Byłem przy porodzie i bardzo sobie szanuję ten czas, choć rozmawiałem z wieloma facetami, z wieloma ojcami, którzy także mieli możliwość doświadczyć tego i nie byli zadowoleni. Nie rozumiem. Ja bardzo miło wspominam i nigdy, nigdy tego nie zapomnę. Wydaje mi się, że i tak moja córka jest piękna, <laughs> jest śliczna, bo nasze dzieci zawsze będą dla nas najpiękniejsze. Imię Oriana wzięło się od słowa oro z włoskiego, czyli złoto, a Gracjan również z włoskiego, od grazie, czyli dziękuję. Dzieciom trzeba dać trochę więcej swobody, one muszą mieć to dzieciństwo takie Takie prawdziwe, czyli taka beztroskość jeszcze, która powinna towarzyszyć właśnie temu wiekowi. Jestem gościem w domu, więc trudno mi powiedzieć, że ja wychowuję swoje dzieci, aczkolwiek chciałbym mieć jak największy na to wpływ. Ale paradoksalnie nie jestem tym dobrym policjantem, tylko złym wtedy, kiedy przyjeżdżam. I co też dziwne, od pewnego czasu nawet moje dzieci nie do końca źle na to reagują. To jest trudne robić to wtedy, kiedy, przynajmniej z autopsji wiem, wtedy, kiedy masz przysłowiowe pstro w głowie, bo wydaje mi się, że w wieku kilkunastu lat bardzo ciężko być mądrym, w sensie rozsądnym, bo wydaje ci się, że łapiesz świat za nogi i możesz wszystko, a tak naprawdę stąpasz po bardzo cienkim lodzie. Więc wydaje mi się, że to jest właśnie bardzo trudny wiek. Mój syn biega z telefonem i rozmawia przez telefon. Oczywiście kreuje sobie te rozmowy. Ma swój telefon, który nie działa. To jest mój stary telefon. I to mi też pokazuje właśnie, jak wiele dzieci chłoną od swoich rodziców. I chciałbym, żeby moje dzieci były mądre, żeby kochały życie, żeby podążały za swoimi marzeniami, żeby miały szacunek do innych ludzi, żeby szanowały innego człowieka, żeby nigdy się nie poddawały, żeby korzystały z życia, ale żeby robiły to w sposób rozsądny. Poprzednie wakacje były w pewnym sensie wakacjami moich marzeń, gdzie zabrałem na wakacje, zabraliśmy razem z Anetą naszych rodziców. Pojechaliśmy razem z moimi rodzicami i z Anety rodzicami na wakacje, wspólne wakacje z naszymi dziećmi. I to były wakacje moich marzeń i chciałbym to powtórzyć w tym roku. Rodzice są bardzo fajnymi ludźmi. Ale z siostrą się często tłukliśmy. <laughs> 2 lata starszą. Ja uważałem, że to, w jaki sposób ja jestem traktowany w porównaniu do siostry, jest niesprawiedliwe, że ona się ma zawsze lepiej, ale myślę, że to nie jest tylko moja bolączka. Teraz z uśmiechem na twarzy wypominam rodzicom niektóre sytuacje. Oni oczywiście mają argumenty, że tak nie jest, <laughs> ale no to jest ta mądrość, którą się nabiera z wiekiem. Ja pamiętam, kiedy tata mnie przyprowadził po raz pierwszy do przedszkola, czyli mogłem mieć około 3 lat i pamiętam, jak bardzo nie chciałem tam wejść. <laughs> Pamiętam te schody i jak bardzo właśnie płakałem. Więc jestem w stanie uwierzyć, że takie silne momenty w życiu dziecka są zapamiętywane nawet do końca życia.
Jeżeli miałbym powiedzieć, że siebie lubię i siebie akceptuję, nawet wiem, że w niektórych rzeczach, które wykonuję, jestem naprawdę dobry. I to już jest dużo. Ale żebym miał powiedzieć, że siebie lubię, to powiedziałbym, że lubię siebie za to, że potrafię się zmobilizować i naprawdę w trudnych sytuacjach się nie poddawać. Ale jednocześnie nie lubię siebie za to, że zdarza mi się w mojej ocenie za często utrata motywacji, choćby na chwilę, powoduje moje niezadowolenie, moją frustrację. Ale nie palę. Oczywiście przeszkodziłoby mi to w utrzymaniu formy. Nie przepadam za alkoholem. Moim marzeniem jest nieustanna edukacja, to znaczy wynik nieustannej edukacji, czyli chciałbym być jeszcze lepszy. Jako kierowca, jako lider, jako szef. Chciałbym przede wszystkim jeszcze lepiej wykorzystywać swoje możliwości. Jest takie powiedzenie: mądry uczy się na swoich błędach, lepszy uczy się na cudzych błędach, a najlepszy na cudzych sukcesach. A czy zostanę mistrzem świata, to jest bardzo względne pojęcie, bo można szybciej pojechać niż w poprzednim roku i uzyskać gorszy wynik, bo są rzeczy, jest ich bardzo dużo w rajdach samochodowych, tym bardziej, na które nie masz wpływu. Więc chciałbym po prostu lepiej wykonać swoją robotę. To jest marzenie zawodowe. Chciałbym, żeby moja rodzina była szczęśliwa. To też jest pojęcie względne, bo zależy od wielu czynników, ale mamy na to duży wpływ, na szczęście i trzeba na to pracować. Ciężko, ale z uśmiechem na twarzy. To już tyle? Mieliśmy o rajdach więcej, czy nie? <laughs> Nie? Okej, dziękuję. To było, jak my to mówimy w zespole, niesamowite przeżycie. <laughs>
Niesamowite. Kajto o miłości.